Cześć, jestem Mateusz, przedstawiciel pokolenia Z, pokolenia, które rośnie w cieniu kryzysu klimatycznego. Dlaczego nasze pokolenie jest tak zaangażowane w ochronę środowiska? Już wyjaśniam. Od dziecka widzimy skutki zmian klimatycznych: pożary lasów, topniejące lodowce, suszę. Wiemy, że jeśli nie zareagujemy, konsekwencje dotkną nas bezpośrednio. Internet i media społecznościowe dają nam wiedzę i inspirację.
To nie twój ojciec, ani twoja matka i nie żaden inny twój przyjaciel. Zrobił z ciebie to, czym jesteś. Powiedział, jak masz żyć. To radio, telewizja i gazety są autorem nawet twoich snów. Ty jesteś tylko służący, jednak myślisz, że robisz to, co chcesz. Lecz wykonujesz tylko polecenia, które znajdują w wierszach i gazetach.